Siostry i bracia w Chrystusie, w szkole podstawowej bardzo lubiłem chemię i fizykę. Podczas tych lekcji nauczyciel razem z nami robił zawsze bardzo ciekawe doświadczenia. I bardzo się zawsze cieszyłem, gdy po spełnieniu tych wszystkich warunków doświadczenia był efekt. Mówiliśmy, doświadczenie wyszło. I kiedy medytowałem tę dzisiejszą Ewangelię, to pomyślałem sobie, że Pan Jezus zaprasza nas dzisiaj do duchowego laboratorium, gdzie mówi nam, co trzeba zrobić, czyli jakie warunki spełnić, żeby coś wyszło. Czyli żeby efektem tych spełnionych warunków było pokrzepienie, ukojenie duszy, słodycz i lekkość duszy. Cztery efekty, cztery skutki. I zobaczmy najpierw pierwsze doświadczenie w tym Bożym laboratorium. Jezus mówi: przyjdźcie do mnie wszyscy, którzy utrudzeni i obciążeni jesteście, a ja was pokrzepię. I składnikami tego doświadczenia są przede wszystkim nasze trudy i obciążenia. Któż ich nie ma? Każdy z nas nosi w sobie różne trudy, różne obciążenia osobiste, rodzinne, małżeńskie, zawodowe, społeczne. I możemy w tym wszystkim jakoś się odnaleźć. Możemy to wszystko przeżyć, jeśli będziemy mieli pokrzepione siły. Jezus mówi, efektem tego doświadczenia, do którego was zapraszam, jest pokrzepienie, umocnienie, ale nie likwidacja. Ja nie wezmę wam tych obciążeń. Ja nie zlikwiduję wam tych trudów, ale was pokrzepię. Tylko jest jeden warunek, żeby doświadczenie wyszło. Przyjdźcie do mnie.
Czyli mamy nie iść po alkohol, nie iść po rozrywkę tanią, po jakieś używki, żeby w trudach, w tych obciążeniach wyluzować się. Bo to nic nie da na dłuższą metę. Mamy przyjść do Jezusa. On nas zapewnia, że znajdziemy pokrzepienie. Kardynał Van Thuan, o którym czasami mówiłem, sługa Boży, kandydat na ołtarze, spędził 13 lat w więzieniu komunistycznym w Wietnamie. I kiedyś złożył takie świadectwo. Raz w tygodniu odbywała się sesja indoktrynacyjna, w której miał i musiał uczestniczyć cały obóz więźniów. I razem z moimi katolickimi towarzyszami wykorzystywałem czas przerwy, aby podać jedno opakowanie z Najświętszym Sakramentem, takie pudełko z Panem Jezusem, każdej z czterech pozostałych grup więźniów. Wszyscy oni wiedzieli, że jest wśród nich ten, który leczy z wszelkich cielesnych i duchowych cierpień i utrapień. W nocy więźniowie po kolei trwali na adoracji. Jezus Eucharystyczny przez swoją milczącą obecność pomagał w sposób niewiarygodny wielu chrześcijan tam w więzieniu, w strasznych warunkach, odzyskało w tamtych dniach gorliwość, a liczni buddyści i wiele innych osób nawróciło się. Sile miłości Jezusa niepodobna się oprzeć. Ciemności więzienia stały się światłem. Przyjdźcie do mnie, a znajdziecie pokrzepienie. Nie szukajcie gdzieś indziej pokrzepienia, bo to jest tylko na chwilę. Drugie doświadczenie w tym laboratorium duchowym Jezusa. Jezus mówi: weźcie moje jarzmo na siebie i uczcie się ode mnie, bo jestem cichy i pokornego serca, a znajdziecie ukojenie dla duszy waszej. Czyli efektem będzie ukojenie duszy, taki pokój serca, wewnętrzna harmonia. Ale Żeby to było, to trzeba spełnić te warunki doświadczenia. Wziąć na siebie jarzmo Chrystusowe. Co to jest to jarzmo Chrystusowe? Otóż jarzmo w języku potocznym to był drążek, który zakładało się na barki, na plecy i na tym drążku z jednej i z drugiej strony uwieszało się ciężary, żeby łatwiej było przenosić ciężary z jednego miejsca na drugie. Ale w języku biblijnym jarzmo w Starym Testamencie oznaczało prawo Boże, przykazania Boże. Później faryzeusze i uczeni w piśmie stworzyli ponad 600 przepisów, które każdy Żyd musiał spełniać. I to było wielkie obciążenie. To było właśnie to jarzmo, to był ten ciężar, który musieli dźwigać. A w Nowym Testamencie jarzmo Chrystusowe to jest przede wszystkim Jego nauka. To są zasady miłości Chrystusowej. I Jezus mówi, że weźcie moje jarzmo, moją naukę, moją Ewangelię na siebie. Jak? W cichości i pokorze. A wtedy znajdziecie ukojenie, wtedy znajdziecie pokój serca. Czyli trzeba w całej rozciągłości wziąć naukę Pana Jezusa, chociaż ona jest bardzo trudna, na przykład jeśli chodzi o przebaczenie. I teraz takie właśnie świadectwo o tym przebaczeniu, o tym, że wzięcie takiego ciężaru, o jakim usłyszymy, jest bardzo trudne. Ale jeśli ktoś podejmie naukę Chrystusa, przychodzi pokój, przychodzi ukojenie. Ewangelia się sprawdzi. Pewien mężczyzna opowiadał, że udało mu się razem z żoną przeżyć wiele lat i dotrzeć do 30. rocznicy ślubu. Ale po przypadkowym spotkaniu z jedną ze szkolnych sympatii zaczął się romans, który doprowadził do ruiny życie małżeńskie i rodzinne. Bolesny okres, kiedy skrzywdził żonę, syna i siebie. W tym czasie był pozbawiony jakby kontaktu z rzeczywistością. Nie widział prawdziwie tego życia, w którym przebywał. I pomimo tego zaślepienia on poczuł, że żona podjęła odważną decyzję o ratowaniu małżeństwa i całej rodziny.
W końcu miłość żony i miłość syna pozwoliła mu stanąć w prawdzie, zobaczyć siebie, co on zrobił. Pozwoliło to do porozumienia, doprowadziło do jak gdyby zbudowania na nowo wspólnego życia. Ale dzięki czemu się to udało? I on pisze, żona zdołała mi przebaczyć. A ponieważ nie wypominała mi błędów, byłem w stanie żyć bez ciągłych wyrzutów sumienia. Zrozumiał, że niezbędne jest przebaczenie, aby odbudować rodzinę, aby był znowu spokój, pokój, harmonia. Ale trzeba wziąć na siebie naukę Chrystusa. Nie mędrkować i nie rozwiązywać problemów po swojemu, bo to sprawi jeszcze większe problemy. Żeby przyszło wewnętrzne ukojenie, trzeba wziąć na siebie jarzmo nauki Chrystusa, czyli całą Ewangelię, nawet te najtrudniejsze momenty, na przykład kochaj nieprzyjaciół. Jeśli tego nie zrobię, no to nie będzie ukojenia, nie będzie wewnętrznej harmonii. I trzecie doświadczenie, o którym mówi dzisiaj Jezus. Mówi tak: jarzmo moje jest słodkie, a moje brzemię jest lekkie. Czyli składnikami tego doświadczenia znowu jest to jarzmo, to jest ta nauka Pana Jezusa. I ona może być, co ciekawe, słodka, słodkie i może być to jarzmo, ta nauka lekka, że mnie podnosi, a nie mnie przydusza do ziemi. I święty Augustyn przepięknie o tym napisał. Chciałbym to odczytać, bo to jest kapitalne, żeby zrozumieć, o co chodzi. Każde inne brzemię uciska cię i przygniata. Natomiast brzemię Chrystusa przynosi ulgę. Każde inne brzemię ma ciężar. Brzemię Chrystusa ma skrzydła. Jeśli ptakowi odejmiesz skrzydła, na pozór zmniejszasz ciężar, który ma on dźwigać. Ale im bardziej zmniejszasz ten ciężar, tym bardziej przywiązujesz ptaka do ziemi.
Widzisz na ziemi tego, któremu chciałeś ulżyć. Przywróć mu ciężar jego skrzydeł, a zobaczysz, jak wzleci. Jeśli człowiek stara się żyć Ewangelią, to się wznosi. To brzemię, ten trud Ewangelii, trud przykazań jest lekki, słodki, że to powoduje, że ja wzbijam się do Boga, że ja mam natychmiast zjednoczenie z Bogiem. To jest nieprawdopodobne, że muszę się utrudzić i jednocześnie ten trud sprawia, że jestem tak blisko Boga. Święta Teresa od Dzieciątka Jezus to przeżyła. Napisała w swoich dziejach duszy, że od kołyski aż po ostatnie tchnienie cały czas żyła w cierpieniu. Ale cały czas nosiła ze sobą Ewangelię, Nowy Testament w kieszeni. Wiele fragmentów miała na pamięć i żyła tą ewangeliczną księgą, Ewangelią, listami świętego Pawła, nawet kiedy miała takie ciemności duszy, że mówiła, że musiała ciągle wzbudzać akty wiary, bo była kuszona do ateizmu. Że szatan tak ją kusił, bo tak cierpiała, że nie mogła wytrzymać, żadne leki, nic nie pomagało. I szatan ją kusił, żeby dała sobie spokój. A ona cały czas żyła Ewangelią, ufała. Pomimo tego, że nie czuła zupełnie, że Pan Bóg ją kocha. I kiedy umierała w straszliwych boleściach, niewyobrażalnych, to ostatnie słowa brzmiały tak. Och, kocham Cię. Jezu, pragniemy wejść do Twojego duchowego laboratorium i doświadczać prawdziwości Twojej Ewangelii.